Witam 13 grudnia 2016. Kolejne porady dla młodych, ambitnych hodowców. Dzisiejsza data szczególna, 13 grudzień, wprowadzenie stanu wojennego przed 35 laty. Dla młodych ludzi jest to pewnością obce, nie wiedzą, z czym to się kojarzy. Ja wówczas miałem 21 lat i ten stan wojenny zastał mnie w Zgorzelcu. Była mroźna zima. Już ciężko było dojechać do domu. Na drogach stały opancerzone transportery i wojsko kontrolowało przepływ ludności. Dzisiaj mamy demokrację, jest wolność wypowiedzi słowa, czego dowodem jest niniejszy filmik. Dbajmy za to o wolność, byśmy mogli swoje myśli wyrażać publicznie. Natomiast jakie myśli, to już zależy i wyłącznie od nas. Tak więc w dzisiejszym filmiku pokrótce powrócę do najlepszych gołębi na wystawie w Żarowie. Była okazja podglądnąć gołębie z klasy C, M, które dokonały fantastycznych wyników w minionym sezonie lotowym. Również na chwilę zerkniemy na Google Plus. Tutaj dokumentuję swoje fotografie. Akurat to jest wspomnienie z 8 grudnia 2008. Wykonałem szereg fotografii oczu gołębi i również pokrój moich najlepszych wyżymaczy. Jeśli chodzi o oczy gołębi, nie przywiązujemy większej wagi, ponieważ w oczach nie ma żadnych ukrytych tajemnic ani znaków. Mogę tylko podpowiedzieć, że centralnie to jest umieszczona źrenica, podobnie jak i u ludzi, a wokoło tęczówka o różnym zabarwieniu. Lotniki częstokroć mają zabarwienie ciemniejsze. Według wskazówek zegara od godziny 3 do godziny 9 to jest ten obszar. On częstokroć jest u lotników, a jak tutaj mogę stwierdzić z całą pewnością, że dziób jest skierowany w tą stronę, ponieważ te ciemniejsze zabarwienie tęczówki zawsze jest zbliżone w kierunku dzioba. Nie będę musiał tutaj rozwodzić na temat budowy szczegółów tego oka i tak dalej, ponieważ napisano na ten temat bardzo wiele.
Tu kolejne oko, pamiętam bardzo dobrze mojego lotnika 118-41, również z tym ciemniejszym zabarwieniem tęczówki, tutaj między tak około wpół do dziewiątej, o godziny 6 do 9. Ten gołąb dokonał ponad 60 tras lotowych. Tutaj 8409, gołąb jako młody Suwałki Bogatynia, 650 km, potem wiele dalszych również lotów. O oczach my jeszcze będziemy mówić niejednokrotnie, także ten temat zostawiam na następny etap. Na Facebooku ciągle przybywa tutaj gości, także zapraszam chętnie. I wspominam tutaj o tym, że faktyczny mistrz niekoniecznie musi być po studiach, często po zawodówce ma doskonały jednak zmysł obserwacji. Obserwuje swoje stado gołębi, selekcjonuje poprzez wizualne oznaki, na przykład dobry gołąb nie jest zapalczywy i skłonny do bujek, czyli nie awanturuje się. No. Pilnuje swojej celi lęgowej, a nie zwiesza się po innych, czyli wie, gdzie jest jego celka lęgowa, jej pilnuje. Nie zwiesza się po innych, nie szuka, nie zaczepia. Bacznie obserwuje poczynania hodowcy, nie jest płochliwy, czyli obserwuje hodowcę, jak wejdzie, nie ucieka, nie chowa się. Trzymany w dłoni nie rozpościera ogona jak wachlarza. To już pokazywałem, ogonek jedno piórko. Nie rozszerza szczeliny podniebiennej ze strachu, gdy jest trzymany w ręce. Czyli ta szczelina podniebienna musi być zwarta. Po oblocie na zawołanie pikuje wprost na wlot i błyskawicznie wchodzi do gołębnika. I jeszcze tam podpowiedzi takie mają, czego nie wolno robić. Ciągnąć za woskówki i za szyję. To jest stary numer Belgów. Widzą, jak ktoś ciągnie gołębia za szyję, to wiedzą, że to jest laik, on kompletnie nie ma pojęcia o gołębiach. Tak się nie robi. Nie wolno gołębia ciągnąć za szyję, za woskówki, bo mu to się ból sprawia. Tego nie robimy. Rozsuwać piór na mostku palcami. Nie wolno, to jest zabronione. Można dmuchnąć jedynie. Te piórka długo się układają. No jak gołąb źle by się czuł z takimi rozszapierzonymi piórkami. No, zaglądać do gardła też bez potrzeby nie ma. Po co tak? Jak się widzi, że ma woskówki przyciemnione, w ten czas zaglądamy. No. Oczywiście ten temat jest szeroki i z czasem hodowca wyczula się, budując swój jednolity szczep, że gołąb jest bardzo inteligentny. Tak, ale przy tym, no to przy okazji o tym wszystkim będziemy opowiadać.
No, tak więc wracamy do wystawy w Żarowie. I tak jeszcze przy okazji tylko powiem, było troszkę gołębi pokazanych tam do handlu, wraki. Te gołębie się nie nadawały do niczego. Z Niemiec bodajże przywiezione. Takich gołębi nie wolno na aukcjach kupować, ponieważ hodowla cofa się w rozwoju. Również na polskich portalach aukcyjnych też dużo gołębi z Niemiec teraz zarzuconych. Nie wolno tego kupować. Te gołębie są bez wartości, mają sążniste, kolorowe rodowody, cuda, cudeńka tam opisane, ile pierwszych nagród, nazwy jakieś wymyślne. To jest wszystko nieprawda. Na tych gołębiach nie buduje się hodowli. Będąc na wystawach, zapoznajemy się z mistrzami, którzy wygrali. I od nich można w przyszłym roku coś kupić. Mistrzowie, nie rodowody. Mistrzowie. I oczywiście bacznie oglądamy klatki wystawowe tych mistrzowskich gołębi. Podziwiamy je. Natomiast od gołębi aukcyjnych jak najdalej, ponieważ tam są złe gołębie. Dobre są, które mają wyniki w klatkach wystawowych, prezentowane są, a do sprzedaży są odpady, odrzuty. Tym się nie interesuję. No, tak więc przejdźmy do Żarowa i zapraszam na kolejne klipy. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.
Jak mnie spalą, no to trochę tego garnka, resztę z tej trumny, z tego
To zależy ciebie, jaki będzie na życie. Ale ludzie sobie życzą za życia. I płacą za dołki.
Nie, ja sobie dołek.
No.
Żeby mnie w Jedlinie na tym wypraniu nie pochowali, to ja
Nie.